Witam na naszym kanale. Dzisiaj będę chciał pokazać, jak ominąć blokadę konta Google w telefonie LG G6 z Androidem 7. Metoda będzie aktualna na sierpień 2025. Mamy taki telefonik zablokowany. Zablokowany jest kodem, oprócz tego kontem Google. I teraz będę Wam chciał pokazać, jak ominąć wszystkie te blokady. Po pierwsze, to musimy się pozbyć właśnie kodu telefonu. Żeby to zrobić, to musimy włączyć telefon w trybie recovery i w trybie recovery wykonać hard reset. Więc zaczynamy od tego, żeby telefon wyłączyć, to musimy przycisnąć przycisk power dłużej, aż się wyłączy. Wyskoczył komunikat, wybieramy power off. Jeszcze raz. By włączyć menu recovery, będziemy potrzebowali nacisnąć przycisk ściszania i power. Jak się nam pokaże logo, to puszczamy power na sekundę, naciskamy drugi raz i trzymamy, aż się nam tryb recovery włączy. Więc ja teraz to wykonam. Telefon nam się wyłączył całkowicie, więc przytrzymuję przycisk ściszania, power down i przycisk włączania, czyli power. Jak się nam pokaże logo, puszczę przycisk power i nacisnę drugi raz. I czekamy później, aż się włączy tryb recovery. Czyli robimy to po kolei. Naciskamy, puszczamy, naciskamy i mamy tryb recovery. Tutaj wybieramy Yes przyciskiem volume down i potwierdzamy włącznikiem. Znowu schodzimy w dół przyciskiem volume down, czyli ściszaniem i potwierdzamy włącznikiem. Tak jak u góry jest napisane. Telefon nam się resetuje. Czekamy spokojnie. Telefon się zrestartował. Niestety to starszy model, więc to chwilkę potrwa, musimy cierpliwie czekać. Ta metoda powinna działać na każdym telefonie LG, który ma procesor Qualcomm, procesor MTK, no i ma Androida 7. Więc z naszego doświadczenia wynika, że dosyć pomocna ta metoda będzie nie tylko do tego modelu, ale ogólnie do całej marki LG. I tak jak mówiłem, jest aktualna na sierpień 2025, więc wszystko działa aktualnie na dziś.
Telefon nam się włączył, robi dalej hard reset, więc musimy chwilę poczekać. Telefon nam się włączył, wybieramy język. Ja tak wybiorę, jak mówię zawsze, że wybieram język angielski, ponieważ przy języku angielskim zawsze metody działają. Przy lokalnych językach niestety raz zdarza się, że działa, raz zdarza się, że nie działa, więc najlepiej jest wybrać język angielski, wtedy powinna metoda bez problemu zadziałać, bez żadnych dodatkowych problemów. Wybraliśmy język angielski, dajemy sobie strzałkę, dajemy przycisk skip, włączamy Wi-Fi. Wybieramy z listy jakieś Wi-Fi, które najbliżej mamy i ma internet. Jak nam się połączy, dajemy sobie next. Set up new phone. Tu musimy chwilkę cierpliwie poczekać, ponieważ to się komunikuje z serwerem. No i tak jak mówiłem, telefon jest zablokowany kontem, więc hasło nam się udało usunąć, a tak dalej pyta o konto Google i nie damy rady nic więcej zrobić tutaj, więc musimy teraz tam obejść. Więc najpierw cofamy się do pierwszego menu. Mamy na pierwszym menu, przyciskamy dłużej Emergency Call, przycisk i naciskamy ileś razy strzałkę. Cofamy się jeszcze raz i znowu strzałkę i Emergency Call. Jak daliśmy back, wyszło nam Legal Documents i o to nam chodziło. W ten sposób pominęliśmy blokadę Google w tym telefonie. Dajemy sobie agree, not now. Zaznaczamy jakieś jedno agree, żeby przejść dalej. Dajemy sobie strzałkę w dół, done. I mamy telefon hard resetowany do ustawień fabrycznych z menu, więc po hard resecie będzie całkowicie odblokowany, nie będzie pytał o żadne konto Google już. Więc czekamy spokojnie, a się nam telefon zresetuje.
Bardzo prosimy o subskrypcję, o łapki w górę przy filmikach. Jest to dla nas bardzo ważne, pomaga nam w rozwijaniu tego kanału, jak i innych kanałów. Więc bardzo byśmy prosili, żeby cały czas jednak nam pomagać. Oczywiście, jeśli Wam się podobają te filmy i chcecie, żeby te kanały powstawały nasze nowe i nowe filmy. Telefon się włączył. Musimy chwilkę cierpliwie poczekać. Wykonuję operację hard reset dalej, więc chwilkę czekamy dalej. Metoda jest dosyć prosta, nieskomplikowana, więc wydaje mi się, że bardzo będzie pomocna dla Was. Telefon się włączył, wybieramy język. Już możemy wybrać, jaki preferujemy. Angielski, jakieś inne lokalne. Ponieważ to jest już czysty telefon, bez żadnych blokad, więc nic więcej nie będziemy robić, a tylko przejdziemy menu powitalne całe. Czyli tak jak chciałem pokazać, strzałka najpierw, potem skip, potem next. Nie musimy włączyć Wi-Fi, skip anyway, strzałka w dół, next, next, next. Dodajemy sobie no thanks i next, skip anyway. Zaznaczamy cokolwiek jednego, strzałkę w dół i done. I mamy odblokowany telefon w home screenie, bez żadnych blokad, bez niczego. Tak jak mówiłem, metoda jest prosta, działa bez problemu. Działa na każdą wersję tego Androida 7. Tak jak mówiłem, my mamy telefon z Androidem 7 z sierpnia 2017 z zabezpieczeniami. I tak jak mówiłem, jest on z sieci właśnie Claro. Jest to model H872PR i wszystko jest zablokowane. Więc jeszcze raz proszę o łapki w górę, subskrybowanie naszego kanału i do zobaczenia w następnym filmie.